Chce go pan jakoś wykorzystać?
Demokracja, demokracja, ale ktoś tym wszystkim przecież musi rządzić, więc rządzą mafie, służby i loże. No i to nie jest na miarę tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu Polski, to nie jest na miarę ponad tysiąca lat naszego uczestniczenia w cywilizacji łacińskiej. Ważą się sprawy na resztę naszego życia. Zmieńmy to, proszę Państwa, ale właśnie nie dokonując tylko zmian kadrowych, ale dokonując fundamentalnej zmiany ideowej. Nie budujmy państwa na kształt świątyni masońskiej. Zastosujmy w życiu publicznym te zasady, które stosują się w naszym życiu osobistym, prywatnym. Bez Boga ani do proga.
Dziękuję. Teraz.
Proszę Państwa, wybieramy pewnie na resztę naszego życia, więc nie wybierajmy produktu polskopodobnego, nie wybierajmy namiastki, podróbki, atrapy. Wybierzmy całą Polskę. Nie głosujcie na, na mniejsze zło. Wybierzcie większe dobro. Posadźmy zdrajców stanu Komorowskiego, Kopacz, Tuska et consortes do więzień. Zbudujmy tutaj normalne państwo na tysiąc pięćdziesięciolecie chrztu Polski. Realizujcie Państwo program pracy organicznej, Kościół, szkoła, strzelnica. No i spotkajmy, spotkajmy się w wolnym kraju.
Grzegorz Braun.